Serwus. No, dzisiaj trzeba będzie kolejną strukturę poznać i w kolejny sposób będziemy uczyli się, czy też ćwiczyli sobie tworzenie próśb o charakterze pośrednim. W ostatniej sekcji poznaliśmy kauzatywny have i nauczyliśmy się, jak robić zlecenia, które są jednocześnie prośbami, a dzisiaj nauczymy się, w jaki sposób można robić prośby bezosobowe. No to do dzieła. Przypatrzmy się na początku naszej dobrze już znanej prośbie Would you please tell him to wait outside, która jest jednocześnie mową zależną trybu rozkazującego, prawda? Tam czynność, na której będziemy wykonywali jakąś operację, jest przedstawiona w postaci bezokolicznika, prawda? Czyli mamy tutaj kilka elementów. Would you please, tak, czyli to jest prośba. Tell him, powiedz mu, to wait outside, aby poczekał na zewnątrz. W rozbiciu na elementy będzie wyglądało to mniej więcej tak. I teraz widzimy, że jest tutaj kilka klocków. We request passengers to wait in the departure lounge. Departure lounge to jest hala do odlotów, na lotniskach często się spotyka. Czyli mamy podmiot we, mamy czynność request, prosimy, mamy dopełnienie, czyli obiekt, na którym będzie wykonywana jakaś czynność, passengers, no i oczywiście ten bezokolicznik, o którym przed chwileczką mówiliśmy, to wait i teraz gdzie okolicznik miejsca? In the departure lounge, prawda? No i teraz tak, czyli my prosimy, ale tą samą prośbę można przedstawić całkowicie bezosobowo przy użyciu strony biernej. Stronę bierną w angielskim tworzymy w bardzo podobny sposób jak w języku polskim, gdzie mamy czas czynności przedstawiony za pomocą czasownika być. Tutaj mamy akurat czas teraźniejszy w tym przypadku. Natomiast tą czynność, na której wykonujemy operację, zawsze niezmiennie w każdym czasie przedstawiamy za pomocą imiesłowu biernego, czyli tego przymiotnika zrobionego z czasownika, który wyraża stan. Zrobione, napisane, przeczytane. Ok? No i teraz tak, czyli prosimy, aby, aby pasażerowie udali się do hali, do odlot, hali odlotów. Wobec tego pasażerowie są proszeni, aby udać się do hali odlotów. I popatrzmy, jak takie coś krok po kroku się konstruuje.
I mamy tak. Passengers are requested to wait in the departure lounge. Passengers are requested to wait in the departure lounge. Prawda? I na polskim to się, na, w języku polskim będzie się to pasażerów uprasza, czy, czy prosi się, aby poczekali w hali odlotów, prawda? Jest to rejestr dość formalny, ale wszędzie tam, gdzie będzie takie ogłoszenie, prośba będzie bezosobowa, która dotyczy dużej grupy ludzi, takie rzeczy gdzieś tam na lotniskach, na dworcach, w szpitalach, na granicach, gdzieś w każdym, w każdym, w każdym miejscu, gdzie będzie grupa ludzi i będzie chciało się tą grupę ludzi w jakimś tam miejscu, w jakimś tam kierunku skierować albo poprosić o wykonanie jakiejś czynności, to takie zwroty będziemy dosyć często spotykali. Mamy tutaj z jednej strony takie typowe słowa, które będziemy w tej konstrukcji używali, takie jak na przykład request, prosić lub żądać, expect, oczekiwać w sensie wymagać, że ktoś zrobi jakąś tam czynność, ask, prosić, encourage, też wymagać, ale w sensie zachęcać, oblige, wymagać w sensie zobowiązywać, tell, czyli powiedzieć, to wiemy, oraz insist, czyli wymagać w sensie nalegać. Ale wszystkie te słowa są dość podobne do siebie i to będzie tylko taki trochę jakby inny kolor tego, tego, tego zwrotu, natomiast sens tego zwrotu, tego bezosobowego zaproszenia kogoś do wykonania czynności będzie zawsze taki sam. A teraz popatrzmy, jakimi pojęciami językowymi będziemy w tym ćwiczeniu operowali. Będziemy mieli takie pojęcia. Wait in the departure lounge, to już wiemy. Proceed to platform two, no to na stacji kolejowej. Proceed oznacza podążać w kierunku, iść, taka bardziej formalna forma do go. Refrain from smoking, czyli powstrzymać się od palenia papierosów, po nie palić, tak? Powstrzymać się od palenia papierosów. Znowu, znowu formalny sposób. Fill in the form, czyli wypełnić formularz. Keep quiet, no to jasne, zachować ciszę. Oraz stop for customs control. No, stop for customs, stop for passport control i tak dalej. Stop for, zatrzymać się do czegoś, w jakimś celu. Ok? No to teraz poćwiczmy sobie, jak taka strukturka mogłaby wyglądać już na konkretnych przykładach.
Trzeba się trochę do tego przyzwyczaić, dlatego na początku proponuję, żeby potraktować te wszystkie zwroty jako pewnego rodzaju standardy komunikacyjne i nauczyć się tych zwrotów na pamięć. Oczywiście będziemy je dalej ćwiczyć, natomiast w całości łatwiej się to zapamiętuje, dlatego że one występują w dość charakterystycznych kontekstach sytuacyjnych zawsze. Dobra? No to dobra, to na dzisiaj tyle. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszonka niebawem, jak zawsze. Pa, pa.